Ale oczekiwalibyśmy, aby Komisja Wenecka nie chodziła w tych przysłowiowych dziurawych butach, jeśli chodzi o prawo, tylko poruszała się w oparciu o statut polskiej konstytucji i polską konstytucję, własny statut i polską konstytucję. A co mówi polska konstytucja? Ona mówi, że Polskę na zewnątrz reprezentować może prezydent i Rada Ministrów reprezentowana przez ministra spraw zagranicznych. I tylko tyle.
Ale to pytanie w takim razie, bo jeżeli marszałek Senatu łamie konstytucję, to czy spotkają go jakieś konsekwencje za to, czy może to robić tak bezkarnie w takim razie?
A hejt?
Wie pani,
Hejt.
zacznijmy od tego, że świadomie też łamie swój statut Komisja Wenecka, czyli przedstawiciele Komisji Weneckiej, którzy tutaj przyjechali, co pokazuje, że są zaangażowani w polityczną grę, nie są bezstronni. I takim symbolem jest to, że jej sekretarzem jest przedstawiciel Rosji. Przedstawiciel Rosji od pana Putina przyjeżdża uczyć nas, Polaków, jak mamy przestrzegać praworządności.
Rosji?
Dość zabawne. Koń by się uśmiał.